W Płońsku istniejemy od 2006 roku, głównie po to, żeby ułatwić Państwu dokonywanie opłat za rachunki domowe. Wszystkie płatności w jednym miejscu. Rozumiemy potrzeby naszych klientów, dlatego u nas prowizje są najniższe. A za wszystkie transakcje bierzemy pełną odpowiedzialność. I czas. Wiemy, jaki jest ważny. U nas realizacja wszelkich płatności to najwyżej jeden dzień. Monetia. Tanio, bezpiecznie, szybko. Zapraszamy do naszych punktów. Płońsk, ulica Zielona 5 i ulica Warszawska 6.
Przemysław Nieścielski, witam Państwa w środę 16 maja w kolejnym wydaniu INFO Płońsk. Dzisiejszy serwis rozpoczynamy od Wielkiego Święta Ortograficznego w Szkole Podstawowej nr 3 imieniem Stanisława Wyspiańskiego w Płońsku. W czwartek 10 maja odbyła się tam bowiem dziewiąta edycja powiatowych konkursów ortograficznych Ortograficzne potyczki klas trzecich i Mistrz Ortografii klas piątych.
W pierwszej części uroczystości uczniowie finaliści, ich opiekunowie i zaproszeni goście zostali serdecznie powitani przez dyrektora Szkoły Podstawowej nr 3 Teodozję Gorlewską. Następnie wszyscy finaliści w dwóch salach jednocześnie rozpoczęli ortograficzne zmagania. W klasach piątych dyktando pod tytułem Heroiczny człowiek pisało 77 uczniów z 27 szkół powiatu płońskiego. W klasach trzecich do ortograficznych zmagań przystąpiło 80 finalistów z 30 szkół. Trzecioklasiści pisali tekst zatytułowany Mały Król. To największa liczba uczestników od kilku lat, co świadczy o ogromnej popularności konkursu ortograficznego wśród powiatowych szkół.
Ilość Uczestników naszego konkursu świadczy już chyba o tym, że takie konkursy są potrzebne, że uczniowie są zainteresowani, że w dobie komputerów, internetu uczą się jednak ortografii, czytają książki, zgłębiają swoją wiedzę, także myślę, że to jest na pewno potrzebne. Mamy coraz więcej uczestników, a to świadczy o tym, że te konkursy jednak przynoszą korzyści.
Wśród zaproszonych gości obecni byli Dariusz Mosakowski, dyrektor Mazowieckiego Kuratorium Oświaty, delegatura w Ciechanowie i Andrzej Pietrasik, burmistrz miasta Płońsk, którzy patronują powiatowym konkursom ortograficznym, oraz Bożena Kaliściak, dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Płońsku i Teresa Kudlicka, prezes Banku Spółdzielczego w Płońsku. Zarówno Miejska Biblioteka Publiczna, jak i Bank Spółdzielczy w Płońsku od samego początku istnienia konkursów wspierają i sponsorują nagrody dla laureatów ortograficznego pojedynku. Na uroczystość przybyła również zastępca burmistrza miasta Płońsk Teresa Kozera oraz przewodniczący Rady Rodziców Płońskiej Trójki Jerzy Borowski.
Tegoroczne dyktando było przygotowywane pod kątem roku Janusza Korczaka. Rok 2012 został ogłoszony rokiem Janusza Korczaka, wybitnej postaci, bardzo bliskiej dzieciom wszystkim. Stąd treść obu dyktand, dyktanda potyczki ortograficzne klas trzecich i mistrz ortografii klas piątych, treść dyktant nawiązuje do tej właśnie postaci. Jak oceniam trudność? Wiadomo, że nie może to być łatwe dyktando, ponieważ wśród wszystkich finalistów są ci najlepsi, najlepsi uczniowie z powiatu, więc ta poprzeczka trudności musi być ono niestandardowe. Na pewno są tam pułapki ortograficzne, ale myślę, że wszystko na poziomie przyswajalności przez ucznia. Można było do tego się przygotować, jeżeli ktoś ma dar, bo myślę, że do ortografii to również potrzebny jest i dar. Wiedza, którą się nabywa, ćwiczy również, ale przede wszystkim to coś, co pozwala na nierobienie błędów.
Po napisaniu dyktanda wszyscy uczniowie ponownie zebrali się w nowej sali sportowej, gdzie dyrektor SP3 wraz z zaproszonymi gośćmi wręczyła finalistom dyplomy za udział w konkursie, a ich opiekunom podziękowania za pracę i trud włożony w przygotowanie uczniów do finału. Uroczystość uświetniła piękna dekoracja oraz występy w wykonaniu uczniów Szkoły Podstawowej nr 3 w Płońsku i prezentacja dotycząca Janusza Korczaka. Ilona Szymańska, INFO Płońsk.
Po niedawnej konferencji dotyczącej współpracy Polska-Turcja, czas na Chiny. Z inicjatywy Płońskiej Izby Gospodarczej i Banku Spółdzielczego w Płońsku w piątek 11 maja w siedzibie banku odbyła się konferencja pod tytułem Polsko-chińskie relacje gospodarcze, inwestycyjne i bankowe. W seminarium udział wzięli przedsiębiorcy i władze samorządowe.
Przybyłych na spotkanie polityków powitał przewodniczący Forum Izb Mazowieckich i prezes Płońskiej Izby Gospodarczej Marian Serwach. Podkreślił, iż cieszy go fakt organizacji tej konferencji jako jedni z pierwszych po wizycie premiera Chin w Polsce.
Musimy szukać współpracy za granicą. I tak jak ostatnio mieliśmy z Turcją, tak teraz z Chinami. Tam jest po prostu nasza przyszłość, tam jest nasza współpraca. I tego się musimy uczyć, musimy z nimi współpracować, żeby nawiązać kontakty. Kto nawiąże pierwszy te kontakty, ten po prostu będzie lepszy. Tak to w życiu jest.
Prezes Zarządu Banku Spółdzielczego w Płońsku Teresa Kudlicka powitała natomiast gości z sektora bankowego. Następnie głos oddano prelegentom. O Chinach opowiedział przybyłym Radosław Prandota, wiceprzewodniczący Rady Nadzorczej Fundacji Rozwoju Współpracy Polska-Chiny. Przypomniał on uczestnikom konferencji o różnicach między obydwoma krajami i poinformował o podstawowych danych statystycznych wyróżniających Chiny. Podał przykłady udanych i nieudanych inwestycji realizowanych w Polsce przez trzeci pod względem ludności kraj świata i radził przedsiębiorcom, by nastawiali się bardziej na eksport.
Ja bym skupił się tutaj na małych i średnich przedsiębiorcach, które produkują między innymi luksusowe dobra konsumenckie. Mogą być to kosmetyki, mogą być to różne rodzaje dóbr, mebli luksusowych.
Prezentację Chin kontynuował Wojciech Piwowarski, prezes Fundacji Rozwoju Współpraca Polska-Chiny. Podał również powody, dla których warto zainwestować właśnie na tym wydawałoby się egzotycznym rynku. Wojciech Piwowarski podkreślał różnice kulturowe dzielące obydwa narody, przytaczając bardzo ciekawe przykłady.
Poziom kultury i podejścia do drugiego człowieka w Chinach jest dużo bardziej ważny niż u nas. U nas ważna jest prezencja, u nich ważne są pewne reguły, które należy poznać. I tu już trzeba zacząć od początku, czyli od przywitania z Chińczykami, które jest z dosyć dużym dystansem. Chińczycy niesamowicie dużo, dużo kontaktów biznesowych odbywają przy posiłkach. To jest dla nich niesamowicie istotne. To zgłębianie znajomości między partnerami biznesowymi jest dużo bardziej istotne niż u nas w Europie.
Kilka słów zachęty do kontaktów gospodarczych z tym krajem wyraził również Andrzej Konarski, prezes Polskiego Klubu Biznesu w Hongkongu. Po krótkiej przerwie kawowej zebrani wysłuchali jeszcze analizy sytuacji ekonomiczno-finansowej w Polsce i na świecie, której dokonał Janusz Dancewicz, główny ekonomista DZ Bank Polska S.A., partnera konferencji.
Te informacje, które uzyskaliśmy z Fundacji Rozwoju Współpracy Polsko-Chińskiej, a również od ekonomisty DZ Banku dotyczące perspektyw strefy euro i w ogóle rozwoju gospodarki światowej, myślę, że są niezbędne, aby prowadzić sensownie, racjonalnie i bezpiecznie swoje firmy, swoje biznesy.
W dniach 9-13 maja w dużej części północnego Mazowsza odbywały się ósme Międzynarodowe Dni księdza Macieja Kazimierza Sarbiewskiego. Ich punktem kulminacyjnym była piątkowa uroczysta gala wręczenia nagród w ogólnopolskim konkursie poetyckim o laur Sarbiewskiego, po której w płońskim kinie wystąpił Michał Bajor wraz z zespołem. Święto Horacego z Mazowsza, jak mówi się o Macieju Sarbiewskim, rozpoczęły piątkowe spotkania autorskie pisarzy z czytelnikami, które odbywały się równolegle w Płońsku, Przasnyszu, Czernicach Borowych i Rostkowie. W piątek odbyło się również walne zgromadzenie członków Akademia Europa Sarbiewiana, połączone z promocją nowej publikacji Teresy Kaczorowskiej. O godzinie 18 sala kina Kalejdoskop wypełniła się po brzegi płońszczanami i twórcami z całej Polski nie tylko, którzy oczekiwali na rozstrzygnięcie konkursu poetyckiego i koncert Michała Bajora. Ten wyjątkowy wieczór prowadził znany aktor Dariusz Jakubowski. Na początku uroczystości wszystkich przybyłych przywitał Andrzej Pietrasik, burmistrz miasta Płońsk. Następnie Teresa Kaczorowska, prezes zarządu Akademia Europa Sarbiewiana, podziękowała wszystkim organizatorom i opowiedziała w kilku słowach o programie tegorocznych Dni Horacego z Mazowsza. Głos zabrała również pełniąca obowiązki dyrektora Miejskiego Centrum Kultury w Płońsku Jolanta Marzęcka, po czym rozpoczęto nagradzanie laureatów konkursu. Do tegorocznej edycji zgłosiło się 37 poetów. Jury w składzie dr ojciec Krzysztof Dorosz, Teresa Kaczorowska i Igor Kantorowski przyznało nagrody i wyróżnienia. Pierwsze miejsce zdobył Piotr Zemanek z Bielsko-Białej za wiersz Petrus. Piątkowym uroczystościom towarzyszyła wystawa fotografii Kazimierza Kosmali. Sobotnie obchody Dni Księdza Sarbiewskiego miały natomiast miejsce w Ciechanowie i Pułtusku. Na teren naszego powiatu impreza powróciła w niedzielę. W szkole podstawowej imieniem księdza Macieja Kazimierza Sarbiewskiego w Sarbiewie o godzinie 9 rozstrzygnięto siódmy konkurs krasomówczy dla młodzieży o laur Sarbiewskiego, który wygrała Daria Sot. W konkursie recytatorskim zwyciężyła natomiast Zuzanna Kłosińska. W samo południe w kościele parafialnym w Sarbiewie odbyła się uroczysta msza święta połączona z obchodami 600-lecia tamtejszej parafii. Przewodniczył jej biskup pomocniczy diecezji płockiej Roman Marcinkowski.
To rozważanie, które dotyczyło naszej wspólnoty parafialnej, zakończy wypowiedź piosenkarza, kompozytora, pianisty Ryszarda Rynkowskiego, który w jednym z wywiadów mówił tak: ja się z wiarą nigdy nie obnosiłem, ale też nie wstydziłem się jej. Zawsze mówiłem, że jestem katolikiem. I tak, drodzy moi, trzymajmy. Amen.
Po Eucharystii miał miejsce koncert poetycko-muzyczny w wykonaniu zespołu Moja Rodzina. Ósme Międzynarodowe Dni księdza Macieja Kazimierza Sarbiewskiego zakończył spacer po jego rodzinnej miejscowości.
W piątkowe popołudnie hala sportowa w Płońsku wypełniła się po brzegi, bowiem wydarzenie było bez precedensu. Świętowano tam dziesięciolecie istnienia Szkoły Muzyki i Tańca Nutka. Z kwiatami i prezentami na ręce dyrektor szkoły Marzeny Kunickiej spieszyli samorządowcy, lokalni przedsiębiorcy i wielu płońszczan. Niejako w podziękowaniu za serce okazywane szkole, jej uczniowie, nauczyciele i absolwenci zaprezentowali wspaniałe muzyczno-taneczne show. Uroczysty jubileuszowy koncert pod tytułem Marzenia się spełniają rozpoczęło rozdanie specjalnych Oscarów muzycznych, które otrzymali wszyscy, którzy przez 10 lat istnienia szkoły wspierali jej funkcjonowanie. Następnie przed bardzo licznie zebraną publicznością wystąpili uczniowie, absolwenci, nauczyciele i przyjaciele Nutki. W programie wieczoru przewidziano liczne niespodzianki. Jedną z nich, która chyba najbardziej rozbawiła płońszczan, był występ gościa specjalnego, VIP kwartetu. Tworzyli go starosta Jan Mączewski, burmistrz Andrzej Pietrasik, wójt Aleksander Jarosławski oraz dyrektor delegatury Urzędu Marszałkowskiego w Ciechanowie Andrzej Kamasa. Samorządowcy wraz z dziećmi wykonali piosenkę o Płońsku.
Gdzie ty mieszkasz? Jak się czujesz? A twój rejon? Jaki dojazd?
Szkoła Muzyki i Tańca Nutka powstała 1 września 2002 roku. Kształci dzieci i młodzież w wieku od 5 do 15 lat. W ciągu 10 lat swojego istnienia szkołę ukończyło 280 absolwentów. Jej uczniowie brali udział w 25 wyjazdach wakacyjnych i warsztatach muzycznych. Uczestniczyli w 50 konkursach i festiwalach muzycznych, zarówno regionalnych, ogólnopolskich, jak i międzynarodowych. Występowali na 250 koncertach, w tym 8 koncertach charytatywnych Nutka Dzieciom. Czas jeszcze na szybki przegląd naszego tygodnika. Koko, Koko, Jordanek spoko. Na niespełna miesiąc przed rozpoczęciem Euro w naszym kraju rozpoczęła się futbolowa gorączka. W wielu miastach, w tym również w Płońsku, powstają strefy kibica. Fani piłki nożnej będą mogli kibicować biało-czerwonym w rodzinnym miasteczku kibica, które zostanie zlokalizowane na terenie przy Ogródku Jordanowskim. W tym numerze ponadto o rankingu na najlepszego starostę, wójta i rzecznika urzędu, w którym na podium znaleźli się przedstawiciele naszego powiatu, na stronie 5 natomiast relacja z srebrnego jubileuszu przedszkola samorządowego w Nowym Mieście. Zachęcam również do lektury artykułów o płońskich pięściarzach, którzy powrócili na ring, nowym komendancie Hufca, ZHP, Adrianie Gołębiewskim i ostatnich dwóch meczach tęczy. W tym tygodniu podjęliśmy również temat nowych klas integracyjnych, których niestety w nadchodzącym roku szkolnym nie będzie, i handlu na Manhattanie.
Zanim się pożegnamy, jak zwykle jeszcze kilka zaproszeń. W sobotę o godzinie 9 na Targowisku Miejskim Płońskie Motopasje 2012. Jak zapowiadają organizatorzy, atrakcji nie zabraknie. Samochody zabytkowe i samochody luksusowe, rajdowe i zdalnie sterowane oraz symulatory dachowania. Łącznie ponad 500 samochodów. Natomiast w niedzielę dwa festyny rodzin. Od godziny 13 przy kościele parafii świętego Maksymiliana Kolbego, a od godziny 14:30 przy Nowej Świetlicy w Słoszewie. Serdecznie zapraszamy. Dzisiejszy serwis dobiegł końca. Widzimy się w przyszłą środę. Udanego tygodnia.